Cześć, jak leci? Jeśli tu jesteś, pewnie kojarzysz Derila Ergo, ergonomiczną poduszkę 3D. Korzystam z niej od kilku tygodni i w prosty sposób opowiem, jak się sprawdziła. Zanim zaczniemy, ważna uwaga, kupuj ją wyłącznie na oficjalnej stronie. Są podróbki, które się odkształcają i nie mają tej samej pianki. Żeby nie szukać, link zostawiam w opisie oraz w przypiętym komentarzu. Czym jest Derila Ergo? To poduszka z pianki z pamięcią kształtu o trójwymiarowej konstrukcji. Centralny kanał na głowę, boczne skrzydła podtrzymujące szyję, gdy śpisz na boku oraz wycięcia zapobiegające uciskowi barków i uszu. Założenie jest proste. Utrzymać prawidłowe ułożenie odcinka szyjnego przez całą noc, bez ciągłego poprawiania pozycji. Gdzie się wyróżnia? U mnie już pierwszej nocy było mniej wiercenia się i pobudka bez ciężkości w karku. Po kilku dniach mniej chrapania, potwierdzone w domu, i poczucie głębszego snu. Dodatkowo poduszka nie kumuluje ciepła, a poszewka jest oddychająca, hipoalergiczna i zapinana na zamek, można ją prać. Sprawdza się we wszystkich pozycjach, na plecach, na boku lub gdy często zmieniasz ułożenie w nocy. Szybka wskazówka. Jeśli przesiadasz się z bardzo miękkiej poduszki, daj sobie kilka dni na adaptację. Tutaj podparcie jest bardziej strukturalne i szyja to doceni. Podsumowując, to praktyczne i wygodne rozwiązanie, które pomaga lepiej spać bez kombinowania, realne podparcie, świeżość i mniej napięcia w odcinku szyjnym. Jeśli Cię interesuje, link znajdziesz w opisie i w przypiętym komentarzu. A jeśli chcesz, żebym sprawdził w jakiejś konkretnej sytuacji, daj znać w komentarzach. Do zobaczenia w następnym filmie.